Trzeba bossa bić, no.
No, trzeba bossa tylko.
Dostaję trochę. Po kamienia weź, ja zabiorę im siekierę i zaczniemy ich klepać. Trzeba szybko działać, bo jest już 14, nie? To trzeba zasuwa. Będę musiał miecz coś zrobić. Raz. To.
Idź, dobra. Kowadło, dawaj mi te.
O, coś.
O kurna, dwa.
O! Ja miecz. Miecz szybko bije ich w sklepie. Spróbuj sobie miecz zrobić w tym czasie.
Nie wiem, spróbuję. Mogę, mam, dobra.
I like it cut, G.
Czekaj, golem, o kurna, ale mi wypierdzielił.
O, no to to jest rzadkie, że golem pierwszej nocy. Czy drugiej.
Drugiej, drugiej.
Ale golem jest trudny.
On z kilofa go jakoś, kurde, lepiej kryty wchodzą w niego.
Kilof ma bardzo dużo bije, bo on ma ten, podatność.
No, kamienny jest.
Zresztą potem też mieczem bije dużo.
Kurde.
Nie, żelazo już nie, to niebieskie kop.
Dobra, okej, no to dobra.
Zrób żelazny kilof i niebieski ten.
To mi musisz ten, ja nie mam materiałów właśnie na żelazny kilof, to jest problem.
Nie masz? A tam było dużo żelaza tym. Przecież to trzeba 5 żelaza.
No, ja jeszcze ten, jeszcze armor, wiesz, zrobiłem.
A, to najpierw robisz narzędzia.
Tutaj Health Regeneration dostałem. Gdzie jest skrzynka?
I to się z niego robi tylko set i co się robiło i miecz.
Frog. Co mi dał? +1 jump. No to... Nie wiem, jak to działa ten +1 jump.
No masz jeden skok w powietrzu tylko.
No ale to właśnie go nie mogę zrobić.
Bo nie masz energii.
A, no w sumie <laughs> to ma sens.
Pyk, chodź. Chodź, chodź.
Okej.
Proszę.
Dobra, dzięki. To trzeba powyrzucam chyba, nie?
No i to co ten.
Gdzie jest? Ty. O Jezu.
O.
Dobra.
Do niego trzeba akurat podchodzić, to jest jeden najgorszy. Podchodź i omijaj, bij go i patrz na dół, gdzie on odpala takie czerwone pole. Do niego trzeba podchodzić.
Dobra, te ściany Kurde, jeszcze te gobliny. Czekaj.
O. Laser, ustawia się za punktami, żyjesz?
Tak, żyję, żyję.
Jak on odpala promień. A sorry mi się A nie, to też ten, dobra. Jak odpala promień.
Widzę właśnie.
A Boże, akurat najbardziej nie mógł nam się krąg trafić, tylko ten największy upierdliwiec.
Czy te wilki, kurde, wszędzie.
Trzeba bossa bić, no.
No, trzeba bossa tylko.
Dostaję trochę. I ustawia się za drzewem na przykład. O właśnie, on wszystko w drzewo walił.
Widzę właśnie.
Tam.
No tak to byś umarł po prostu, to jest tak powalony tym. Trzeba uciekać. Jakoś idzie. Dostaję, pa. Dobra, uciekam.
Czy ja tych muszę klepać?
Ładuję laser.
Widzę, ja jem jedzenko.
Dobra. Podchodź i klep go ten szybko. Pa. Nie, czerwono to uciekaj.
No wiem.
Radek, jesteś?
Tak, tak. Czekaj, muszę iść, idę właśnie klepać. Tutaj stawiam.
Kończymy go. Dawaj, dawaj, podchodź. Klepa, klepa.
Dobra, nice. Nie, leży.
Leży, ale zabij go.
Leży, dobra, zabity.
Dobrze. No, już go chciałem zresztą. Dobra. Podnieś to z niego.
Już, czekaj, teraz.
Dobra, sklepaliśmy bossa, nie jest źle. O, legendarny item dostałeś, okej.
Dobra, no.
To dobrze. Dobrze wyszło. Nie jest źle. Teraz musimy jak najszybciej zdobyć dobry ekwipunek. Dzięki. Ty masz na razie adamentowy i idź kopać.
Co mam kopać? Jaką rudę?
Kowe.
Wolno idzie. No i tak.
Tak, bardzo, to jest bardzo dobra ruda. A, o, co?
Czekaj, bo mnie już klepią. Klepią mnie już.
To idę do ciebie. Musimy tego jak najwięcej wykopać, jak najszybciej przepalić i zrobić z tego set. Już idę do ciebie.
No.
Pa, jak łuk bije nawet.
No.
O, siema byki. O, ty. Bo z wilków.
O kurde, no.
Szal.
Łatwo się dodżuje.
No, tak. Ale jak uderzą, to nie fajnie.
No, akurat co?
Bo najgorzej, bo czasem skoczysz z jednego na drugiego.
Oj, trochę ich idzie.
No.
Kurde, kolejny ten boss wilków. Czekaj.
Oj.
Ja se ściany stawiam.
No tak czasem jest lepiej.
Ściany postawiłem.
Co oni tak biją?
A dużo tych wilków.
Oj, zaraz zdednę.
No właśnie ja też. Czekaj, mięso, mięso, mięso.
Się zbagowałem. Nie mogłem biec. Już ten, ja nie żyję. Oj.
Kurde, ja też chyba. Ajajaj.
Czy to będzie koniec trana? Musisz uciekać, uciekaj po prostu.
Szkoda by było. Nie wiem, czy ja dam radę. Ty nie żyjesz. Czekaj.
No.
Nie.
Nie, nie.
Kurde. Nie. Fuck.
Kurde.
Tak dobrze było.
No.